Dotknęłaś mnie i zapłonąłem tęsknotą za pokojem Twoim. Bądź pozdrowione prawdziwe ciało zrodzone z Maryi Dziewicy, prawdziwie umęczone i ofiarowane na krzyżu za człowieka. Z Twego przebitego boku wypłynęła krew i woda. Bądź nam pokarmem w godzinę naszej śmierci.
Oremus.
Módlmy się.
Mense caelestis participes effecti, supplices te, Domine, deprecamur, ut eius virtute mysterii ecclesiam tuam in unitate et caritate confirmes, et me famulum tuum, cui pastorale munus tradidisti, una cum commisso mihi grege salves semper et munias, per Christum Dominum nostrum.
Posileni na uczcie eucharystycznej, pokornie błagamy Cię, Boże, abyś przez ten sakrament umacniał wiarę i jedność Kościoła wraz ze mną, Twoim sługą, któremu powierzyłeś posługę Piotrową, abyśmy razem, owce i pasterz, podążali drogą zbawienia przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Al termine di questa celebrazione saluto e ringrazio tutti voi, romani e fedeli di tante parti del mondo, che avete voluto partecipare.
Na zakończenie tej uroczystości pozdrawiam i dziękuję Wam wszystkim, mieszkańcom Rzymu i wiernym z wielu części świata, którzy zechcieliście w niej uczestniczyć.
Esprimo in particolare la mia gratitudine alle delegazioni ufficiali di numerosi paesi, come pure ai rappresentanti delle chiese e comunità ecclesiali e di altre religioni.
Moją wdzięczność wyrażam oficjalnym delegacjom z wielu krajów, a także przedstawicielom kościołów i wspólnot kościelnych oraz innych religii.
Un caloroso saluto rivolgo alle migliaia di pellegrini convenuti da tutti i continenti in occasione del Giubileo delle Confraternite.
Serdecznie pozdrawiam tysiące pielgrzymów, którzy przybyli ze wszystkich kontynentów z okazji jubileuszu bractw.
Carissimi, vi ringrazio perché mantenete vivo il grande patrimonio della pietà popolare.
Najmilsi, dziękuję Wam za podtrzymywanie tego wielkiego dziedzictwa pobożności ludowej.
Durante la messa ho sentito forte la presenza spirituale di Papa Francesco, che dal cielo ci accompagna.
Podczas mszy świętej silnie odczułem duchową obecność papieża Franciszka, który towarzyszy nam z nieba.
In questa dimensione di comunione dei santi, ricordo che ieri a Chambéry, in Francia, è stato beatificato il sacerdote Camille Costa de Beauregard, vissuto tra le fine dell'Ottocento e gli inizi del Novecento, testimone di grande carità pastorale.
W tym wymiarze świętych obcowania przypomnę, że wczoraj w Chambéry we Francji został beatyfikowany ksiądz Camille Costa de Beauregard, który żył na przełomie osiemnastego dziewiętnastego wieku, świadek wielkiej miłości pasterskiej.
Nella gioia della fede e della comunione non possiamo dimenticare i fratelli e le sorelle che soffrono a causa delle guerre.
Trwając w radości wiary i w komunii, nie możemy zapominać o braciach i siostrach, którzy cierpią z powodu wojen.
A Gaza, i bambini, le famiglie, gli anziani sopravvissuti sono ridotti alla fame.
W Gazie dzieci, rodziny, osoby starsze, które ocalały, są doprowadzane do głodu.
Nel Myanmar nuove ostilità hanno spezzato giovani vite innocenti.
W Myanmar nowe walki przerwały młode, niewinne ludzkie życia.
La martoriata Ucraina attende finalmente negoziati per una pace giusta e duratura.
Umęczona Ukraina czeka z nadzieją na negocjacje w sprawie sprawiedliwego i trwałego pokoju.
Perciò, mentre affidiamo a Maria il servizio del Vescovo di Roma, pastore della Chiesa universale, dalla barca di Pietro guardiamo a lei, stella del mare, madre del buon consiglio, come segno di speranza.
Dlatego powierzając Maryi posługę biskupa Rzymu, pasterza Kościoła Powszechnego, z Piotrowej łodzi spoglądamy na nią, gwiazdę morza, jako znak nadziei.
Imploriamo dalla sua intercessione il dono della pace, il sostegno e il conforto per chi soffre, la grazia per tutti noi di essere testimoni del Signore risorto.
Przez jej wstawiennictwo błagamy o dar pokoju, wsparcie i pocieszenie dla cierpiących, łaskę dla nas wszystkich, abyśmy byli świadkami zmartwychwstałego Pana.
Regina Caeli,
Królowo nieba, wesel się, alleluja, bo ten, któregoś nosiła, alleluja, zmartwychwstał, jak powiedział, alleluja. Módl się za nami do Boga, alleluja.
gaude et laetare Virgo Maria, alleluia.
Raduj się i wesel, Panno Maryjo, alleluja.
Bo zmartwychwstał Pan prawdziwie, alleluja.
Oremus.
Módlmy się.
Deus, qui per resurrectionem Filii Tui, Domini nostri Iesu Christi, mundum laetificare dignatus es, presta quesumus ut per eius genetricem Virginem Mariam perpetue capiamus gaudia vitae, per Christum Dominum nostrum.
Boże, któryś raczył uweselić świat przez zmartwychwstanie Syna swego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, daj, prosimy, abyśmy przez Jego rodzicielkę, Najświętszą Maryję Pannę, dostąpili radości życia wiecznego przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis, Domine.
Za wiernych zmarłych wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju.
Requiescant in pace.
Amen.
Dominus vobiscum.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Inclinate vos ad benedictionem.
Pochylcie głowy na błogosławieństwo.
Deus virtutum convertere et Domine converte nos.
Boże zastępów, wejrzyj na nas i spraw, abyśmy się do Ciebie nawrócili.
Amen.
Respice de caelo et vide et visita vineam istam et protege eam, quam plantavi dextera tua.
Spójrz z nieba i nawiedź tę winnicę, chroń pień, który zasadziła Twoja prawica.
Amen.
Illustra faciem tuam et salvi erimus.
Rozpromień Twe oblicze, a będziemy zbawieni.
Amen.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Ite, ite, missa est.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Szanowni Państwo, msza święta na rozpoczęcie posługi Piotrowej biskupa Rzymu, inaugurująca pontyfikat dwieście sześćdziesiątego siódmego biskupa Rzymu i głowy Kościoła katolickiego papieża Leona czternastego dobiegła końca.
Nie ustawajmy w modlitwie o dary Ducha Świętego dla nowego papieża, aby sprostał zadaniu, jakie powierzył mu Pan. My dziękujemy, że byli Państwo z nami. Żegnamy się, oddając głos do studia w Watykanie.
W swojej homilii Leon czternasty wskazał dwa filary: miłość i jedność. Miłość bezwarunkowa, bez zastrzeżeń i bez kalkulacji, odzwierciedlająca miłość Boga do człowieka. Papież podkreślił, że naszym pierwszym wielkim pragnieniem powinien być Kościół zjednoczony, wypełniony duchem misyjnym, bez zamykania się we własnym wąskim kręgu i bez poczucia wyższości nad światem. Z kolei zadaniem papieża jest strzec bogatego dziedzictwa chrześcijańskiej wiary, a zarazem patrzeć dalej, wychodzić naprzeciw pytaniom, niepokojom i wyzwaniom naszych czasów. Odwołując się do wielkiego poprzednika Leona trzynastego, Leon czternasty mówił, że to jest właśnie godzina miłości. Jeżeli świat za najważniejsze kryterium przyjmie miłość bliźniego, szacunek dla drugiego człowieka, dla godności absolutnie każdego człowieka, wtedy będzie potrafił rozwiązywać nawet najbardziej palące potrzeby, nawet najbardziej palące problemy i wyzwania. Jednocześnie w swoich krótkich rozważaniach przed modlitwą Regina Coeli papież odnosił się do bieżących, bolesnych wydarzeń. Wspominał udręczoną Ukrainę, mówił o strefie Gazy i wciąż niestrudzenie, wzorem swojego poprzednika Franciszka, wzywał do światowego pokoju. Jesteśmy tu w rzymskim studiu razem z naszymi gośćmi i komentatorami. Ojcze, najważniejsze słowa tej homilii, te słowa, które najgłębiej zapadły w pamięć Ojca.
To zdanie bardzo osobiste, kiedy papież powiedział: przychodzę tutaj, staję przed wami bez żadnych zasług, ale jako ten, który został wybrany, żeby utwierdzać w wierze, żeby strzec skarbca Kościoła, ale równocześnie być otwartym na te pytania współczesności i prowadzić Kościół przez miłość, bo tylko miłość może zbudować jedność. Tylko w miłości potrafimy tworzyć wspólnotę, inaczej się nie da. Wszystkie inne narzędzia nie sięgają tak głęboko do ludzkich serc i sumień, żeby przekonać nas do tego, że bycie we wspólnocie jest wartością większą niż taki skrajny indywidualizm, na który dziś jest moda, że muszą się realizować moje marzenia, moje oczekiwania. Wspólnota może więcej.
Jedność jest znakiem miłości, ponieważ jesteśmy tak bardzo różni, że jeżeli ten znak będzie obecny w Kościele, a bardzo go potrzebujemy, bo wiemy, że Kościół także rzymskokatolicki dziś jest troszkę, może bardziej niż jeszcze kilkadziesiąt lat temu podzielony, to ta jedność będzie znakiem głębokiej ewangelicznej miłości, o której dzisiaj papież też wspominał, odwołując się do Ewangelii dzisiaj proklamowanej w czasie tej mszy świętej.
W tym kontekście wspólnoty mocno zabrzmiały też papieskie słowa, że następca świętego Piotra, biskup Rzymu, papież, nie jest samotnym przywódcą.
Nie jest samotnym przywódcą, nie narzuca, nie prowadzi ekspansji, a jednocześnie, co mnie osobiście najbardziej ujęło, jest bratem, który chce służyć. I te słowa dla mnie osobiście mają bardzo wielką rangę. Przy ołtarzu w sercu Rzymu gromadzą się przedstawiciele, tak jak powiedział sam papież, umęczonej Ukrainy i minister z Rosji. Są przedstawiciele rabinów, a papież mówi o umęczonej strefie Gazy. I w ten sposób już jakby od samego początku chce stać się tym bratem, sługą jedności, sługą wiary i sługą dobrej sprawy. Nie tylko liderem i nie najpierw liderem czy politykiem, ale tym, który odnosi sprawy doczesne do wartości wyższych. I druga dla mnie osobiście taka ujmująca rzecz, pokora tego papieża, słowa wyważone, słowa mądre, bardzo spójna homilia, a jednocześnie papież w tym bardzo pokorny, jednocześnie skoncentrowany na Chrystusie, mówiący bardzo dużo o miłości.
Dołączyła do nas Olga Piaskowska, nauczycielka w szkole Trinita dei Monti w Rzymie, a także studentka Uniwersytetu Laterańskiego.
Dzień dobry.
To pytanie, które powtarzam do każdego z naszych gości i komentatorów. Najważniejsze słowa, te, które zapadły w pamięć, to?
Mnie bardzo poruszyło wezwanie papieża do misji, do tego, że my jako Kościół wszyscy ochrzczeni jesteśmy Kościołem misyjnym, a aby głosić zmartwychwstałego, musimy najpierw doświadczyć Jego miłości. I papież tak chętnie, tak pięknie zachęcił nas do tego, żeby zagłębiać się w Jego słowo, żeby spotykać się z Panem Jezusem. I ja właśnie w tym zaproszeniu odnajduję też źródło nadziei dla każdego z nas, potem też źródło nadziei dla świata, do budowania pokoju.
W homilii były subtelne nawiązania do pontyfikatu papieża Franciszka. Padło to słowo Fratelli tutti, odniesienie do ważnego, wielkiego tekstu franciszkowego pontyfikatu, ale te słowa o duchu misyjnym również brzmiały bardzo franciszkowo. Jeszcze raz przypomnę, Kościół misyjny, wypełniony duchem misyjnym. Taki kościół, który nie jest zapatrzony w siebie, nie zamyka się w swoim wąskim kręgu i wychodzi do świata bez poczucia wyższości.
My mamy wielkie dziedzictwo chrześcijańskie, ponieważ nasz Kościół to jest dziedzictwem chrześcijaństwa. I my musimy zrozumieć, że to dziedzictwo nie jest ciężarem, lecz skarbem, który ciągle musimy nieść, ponieważ on jest fundamentem tożsamości. A tak samo papież Leon czternasty przypominał o wiarę. O wiarę, która nie może pozostać tylko relikwią przeszłości. Ona jest światłem dnia dzisiejszego i naszej przyszłości. Więc o tym musimy pamiętać, że z wiarą jesteśmy w dniu dzisiejszym i z wiarą idziemy do dnia następnego.
W swoich rozważaniach przed modlitwą Regina Coeli papież pięknie mówił też o swoim poprzedniku. Odczuwamy obecność Franciszka. Franciszek jest w niebie i modli się za nas wszystkich. A ciekawe, na jakie słowa Leona czternastego zwrócili uwagę nasi goście w studiu w Warszawie.
Wspólnie z naszymi gośćmi w warszawskim studiu oczywiście równie uważnie przysłuchiwaliśmy się homilii papieskiej, która poruszała, dawała do myślenia, także wzruszała. Jakie słowa szczególnie zapadły Państwu w pamięci, o to będę oczywiście pytać naszych gości, ale chciałabym zacząć od tych słów, które już padły w Rzymie, tylko że pod nieco innym kątem, bo Ojciec Święty rzeczywiście powiedział bardzo mocne słowa. Kościół zjednoczony, znak jedności i komunii, który staje się zaczynem pojednanego świata. Chciałbym, aby to było naszym pierwszym wielkim pragnieniem. Proszę siostry, czy możemy powiedzieć, że Ojciec Święty zachęca nas w tych słowach do tego, żeby każdy z nas zaczął od siebie?
Przede wszystkim. Zresztą mówiliśmy to już przed, przed liturgią, że każdy z nas, o ile uwierzy naprawdę w zmartwychwstanie Chrystusa i w tę moc Chrystusa w sobie, może stać się takim, właśnie tak jak Ojciec Święty powiedział, zaczynem w cieście. To mi się bardzo spodobało, bo to jest tak, no metafora oczywiście Pana Jezusa, bo, bo wziął to z Ewangelii i przypomina mi się tutaj audiencja środowa, kiedy mówił właśnie tak do kościołów wschodnich, kiedy mówił, wy jesteście takim małym zaczynem w tych waszych ciastach trudnych rzeczywistości i też stajecie się tym zaczynem w cieście Kościoła zachodniego, który zapomniał o pewnych wartościach.
Piękna metafora. Oczywiście, że tak.
I takie trzy wartości wymienia. Po pierwsze jest to prymat Boga, czyli taka, taki prymat kontemplacji tak naprawdę Boga w świecie, bo my jesteśmy trochę w centrum, my czynimy siebie samych w centrum w Kościele Zachodnim coraz bardziej. Drugą sprawą jest zdolność do pokuty, do skruchy serca i do płaczu nad sobą. My chcemy być, żeby wszystko było dobrze, prawda? Taki benessere, jak to się mówi, taki, taki, taki stan właśnie wiecznego takiego dobrobytu i zadowolenia, ale czasami, i o tym też Jan Paweł drugi mówił, dobrze, że się nad sobą zasmucisz, że się sobą zmartwisz. I trzecia bardzo ważna rzecz, to jest to, co Ojciec Święty też powiedział, podkreślił w homilii. Oddanie życia, gotowość do oddania życia.
Męczeństwo po prostu, bo męczeństwo to jest świadectwo i, i szczytem świadectwa chrześcijańskiego jest gotowość do oddania życia i Ojciec Święty każdego z nas zaprasza właśnie do takiej postawy.
Ja mam wrażenie, że ta homilia w ogóle była pięknym znakiem pokory Ojca Świętego, który powiedział do nas wręcz, że został wybrany nie mając żadnych zasług. Cały czas podkreślał, że chce być naszym bratem jako papież. Panie redaktorze, no właśnie, o jakiej roli papieża mówił do nas Ojciec Święty?
To były naprawdę niezwykłe słowa i przejmujące, dlatego że dzisiaj papież powiedział do całego świata, do wszystkich ludzi na całym świecie, przychodzę do was jako brat. I za chwilę dodał, że chce być dla was sługą i tym towarzyszem waszej radości i waszej wiary. Wielka pokora papieża, mówi, że nie ma żadnych zasług. Gdybyśmy sobie prześledzili jego biografię, Boże, no to kto miałby mieć większe zasługi, jak on z narażeniem życia głosił Ewangelię. Być może o tym jeszcze powiemy w Peru. I, a jeszcze powiedział kilka dni temu, że jest niegodny, ale czuje, że Bóg jest przy nim, liczy na Pana Boga, żeby to jarzmo, które niesie, czy nawet określił to jako krzyż, żeby razem z kardynałami przewodzić i umacniać ludzi w wierze. Bo jaki jest cel papiestwa i, i cel papieża? Głosić Ewangelię aż na krańce świata i umacniać, i umacniać ludzi w wierze. I jednocześnie dodał to, co pięknie Marek Zając podkreślił, miłość i jedność. To są te dwa wymiary powierzone przez Pana Jezusa Piotrowi. On jako następca świętego Piotra ma ten obowiązek działać poprzez miłość i poprzez jedność. Piękne słowa, wspaniałe słowa, naprawdę chyba jesteśmy wszyscy poruszeni homilią.
Przejmujące. Zdecydowanie tak. Ojciec Święty też z dużą śmiałością cały czas powtarza, że jest augustianinem. I o to chciałam zapytać pana profesora, w jaki sposób papież uaktualnia myśl świętego Augustyna?
Faktycznie święty Augustyn zostaje wywołany dwa razy w czasie homilii papieskiej. Na samym początku pierwsze słowa z wyznań Augustyna: stworzyłeś nas bowiem jako skierowanych ku Tobie. Niespokojne jest serce nasze, dopóki w Tobie, Panie, nie spocznie. Święty Augustyn jako patron współczesności, można się zastanowić, bo to jest przecież święty późnoantyczny, jednakże to można zobaczyć pewne analogie między tamtym światem a współczesnym światem. Wyznania właśnie są takim zapisem historii przejścia e, transformacji poganina w chrześcijanina. Dzisiaj chrześcijaństwo jest w sekularyzowanej, w laickiej Europie, o czym siostra wspomniała, często przedmiotem analiz, obserwacji, ale także ciekawości. I myślę, że właśnie ten wątek przejścia do świata chrześcijańskiego jest bardzo interesujący. To jest pierwsza sprawa. A druga sprawa to zadania, które sobie postawił papież Leon czternasty, które zostały dobitnie wypowiedziane w homilii. Mamy tekst, więc pozwolę sobie ten, to zdanie przeczytać. E, Będzie to pasterz, który potrafiłby strzec bogatego dziedzictwa chrześcijańskiej wiary, a zarazem umiejący patrzeć dalej, wychodząc naprzeciw pytaniom i niepokojom, pytaniom i niepokojom, warto to podkreślić, wyzwaniom naszych czasów, czyli to jest też bardzo, powiedziałbym, augustyński paradygmat, wyjście w kierunku współczesności, wyjście w kierunku tych pytań, które są aktualne. I no myślę, że czeka nas bardzo ciekawy, fascynujący pontyfikat. W tle pojawił się również, no nie w tle, ale jako, jedną z, jako jedna z głównych centralnych postaci Leon trzynasty z, ze swoją pierwszą encykliką społeczną Rerum Novarum. Można by powiedzieć, że kolejne encykliki, możemy zgadywać, o czym będą. Czy będzie to encyklika o sztucznej inteligencji, czy będzie to encyklika o nowych podziałach społecznych, które, obec, które obecnie w świecie występują. Jest tutaj też krytyka właśnie, jak to papież nazywa, paradygmatu ekonomicznego, czyli tego, który jest skierowany tylko na zysk, tylko na produkcję bez, powiedzmy, tej strony etycznej, antropologicznej, która jest bardzo ważna.
Będziemy czekać niecierpliwie na te pierwsze encykliki.
Z pewnością, z pewnością będzie co komentować.
Zdecydowanie tak, natomiast bardzo spodobała mi się też metafora Ojca Świętego w kontekście konklawy, który mówi o tym, że Pan Bóg traktuje to niejako jako zestrojenie ze sobą różnych instrumentów. Panie ambasadorze, jak pan odebrał te słowa?
Przede wszystkim przepiękny język papieża Leona czternastego, metaforyczny, bardzo mi osobiście odpowiadający i w zasadzie to była chyba na dzień dzisiejszy jedyna informacja ze strony papieża na temat konklawy.
Metaforyczny. Dokładnie tak.
Oczywiście y, wszyscy jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że dziennikarze, nie tylko dziennikarze, ale y, opinia społeczna podchodzi do konklawy jako y, jak do wyboru y, głowy Kościoła, głowy państwa watykańskiego, a to nie jest taki klasyczny wybór. To jest rzeczywiście bardzo skomplikowane działanie Ducha Świętego. I chciałbym tutaj przytoczyć jednego z uczestników, jednego z elektorów, księdza kardynała Konrada Krajewskiego, który powiedział, że on na dobrą sprawę znał tylko kilkudziesięciu, i to pobieżnie, kilkudziesięciu uczestników konklawy. Wiadomo było, że z tego grona powinien być wyłoniony przyszły papież. I on stwierdził, wzywałem Ducha Świętego, ale wzywałem go w sposób bardzo szczególny. Otóż wzywałem go fragmentem wiersza księdza Twardowskiego i ksiądz kardynał Krajewski modlił się: Duchu Święty, ni z tego, ni z owego, tchnij na nas na całego. Wyobraźcie sobie Państwo księdza kardynała powtarzającego w tej ciszy panującej w kaplicy sykstyńskiej: Duchu Święty, ni z tego, ni z owego, tchnij na nas na całego.
Przepiękny, przepiękny widok. Natomiast ten Duch Święty, moim zdaniem, on już tchnął dużo wcześniej, ponieważ dla nas być może, dla wielu z nas, chociaż dla, dla redaktora Krzysztofa to nie był, to nie była niespodzianka, wiem o tym, bo mówił mi o tym w Rzymie.
To prawda. Pamiętamy też te pierwsze wypowiedzi pana redaktora.
Tak. Natomiast y, spóźniony trochę na prekonklawę kardynał Nowego Jorku, kardynał Dolan, powiedział, że jak przyjechał, to y, bracia kardynałowie pytali go, powiedz nam coś o tym prewoście. I on miał wrażenie, że konklawe już się odbyło. I mówi, no niewiele wam mogę powiedzieć, no jest amerykańskim kardynałem, ale w zasadzie trudno o nim powiedzieć kardynał amerykański, ponieważ on większość czasu, większość swojej służby spędził w Ameryce Południowej, czyli, czyli w Peru.
Spędził w Peru.
Także ten Duch Święty już wtedy działał.
Bardzo dziękuję. Papież już na początku mówił do nas, jestem synem świętego Augustyna, Augustianinem, który powiedział, z wami jestem chrześcijaninem, a dla was biskupem. Więcej o charyzmacie augustiańskim i wizycie Ojca Świętego u Augustianów w Rzymie, która miała miejsce kilka dni temu. Marek Zając i jego goście z Rzymu.
Chcemy też odnieść się tu w Rzymie do innego faktu. Podano informację, że tego dnia papież Leon czternasty przyjmie tylko dwie głowy państw. I to jest bardzo znaczący wybór. Papież już spotkał się z panią prezydent Peru, Diną Boluarte. Przypominamy, że Leon czternasty ma podwójne obywatelstwo. Kardynał Prevost miał podwójne obywatelstwo, a mianowicie amerykańskie i peruwiańskie właśnie. Ale będzie także spotkanie z prezydentem Zełenskim, z prezydentem